Panie poruczniku Trojanowski, pani porucznik Trojanowska, dowódca szpaleru, porucznik Taracha melduje. Pododdział gotowy do szpaleru. Pododdział wystawili znajomi i przyjaciele pary młodej. Do szpaleru!
Tak się dało objechać, nie? Obrońca go jak
Jeśli...
Spalony. Nie, ale nie będzie nic.
Jeszcze zaryzykowałem, biorąc świadka.
To nie jest amatorstwo, nie?
No co się spotykamy, to zawsze się coś źle kończy. Dla mnie i dla ciebie.
Był moim przełożonym.
O.
Przyszedł nas szkolić na studiach. Zamiast wakacji mamy miesiąc szkolenia wojskowego. No i ci z starszych roczników z szkoły we Wrocławiu oficerskiej przyjeżdżają nas szkolić jako dowódcy plutonów.
Bo rodzice płacili mi za to, żebym się z nim kolegował, bo tak to by kolegów nie znalazł.
Mieszkaliśmy w jednym Mieszkaliśmy w jednym pokoju.
To niedawno było takie małe. No dobra. No No nie płaczę, samo leci, no co ja zrobię?
nie płacz.
Ramię, broń! Prezentuj broń! Na prawo, patrz!
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Ale szanowni państwo, ja nie słyszałem tych braw. Raz jeszcze Klaudia Wojtek w swoim pierwszym tańcu!